U S A stawiają na Karola Nawrockiego. Totalna panika w P O. Czy Polska wybierze proniemieckiego prezydenta? Ostatnie wyraźne wsparcie Stanów Zjednoczonych dla Karola Nawrockiego wywołało prawdziwą burzę po stronie Platformy Obywatelskiej. Politycy tej partii, którzy na co dzień nie mają oporów przed szukaniem wsparcia za granicą, nagle zaczęli grzmieć o ingerencji obcych sił w polskie wybory. Ten zwrot akcji jest o tyle zabawny, że to właśnie środowisko Donalda Tuska wielokrotnie prosiło instytucje unijne o blokowanie środków dla Polski, gdy rząd nie realizował ich postulatów. Amerykańskie poparcie dla Karola Nawrockiego to jednak nie jest gwarancja, że Stany Zjednoczone załatwią coś za Polaków. Wręcz przeciwnie, to jasny sygnał, że Polska musi sama walczyć o swoją suwerenność i przyszłość. U S A pokazują, że żadne państwo nie może być samotną wyspą. Nawet one potrzebują sojuszników. Wybór, przed którym stoją Polacy, staje się przez to jeszcze bardziej wyrazisty. Czy chcemy prezydenta, którego głównym zapleczem są Niemcy, czy kogoś, kto potrafi budować realne relacje z U S A? Warto zwrócić uwagę na symbolikę spotkania Karola Nawrockiego z przedstawicielami Stanów Zjednoczonych. Odbyło się ono dokładnie w dniu podpisania przez U S A przełomowej umowy z Ukrainą o partnerstwie. Na jej mocy powstaje fundusz, który ma czerpać zyski z eksploatacji surowców na terenach okupowanych lub spornych. To oznacza, że Amerykanie będą bronić nie tylko Ukrainy, ale także swoich własnych interesów w regionie przez długie lata. Dla Polski to dobra wiadomość. Rola naszego kraju jako kluczowego ogniwa logistycznego w Europie rośnie. Niestety obecny rząd nie potrafi wykorzystać tej szansy. Brakuje mu nie tylko woli, ale i zdolności do prowadzenia poważnych rozmów z U S A. Amerykanie nie ukrywają obaw, że w Polsce może wygrać opcja proniemiecka, co osłabiłoby współpracę transatlantycką. W debacie o ingerencji obcych mocarstw w polską politykę nie można zapominać, że to nie Karol Nawrocki zabiegał o blokowanie środków dla Polski, ale Donald Tusk i jego ekipa. Budowanie silnych relacji z sojusznikami to zupełnie coś innego niż donoszenie na własny kraj i nakładanie na niego sankcji za niezgodność z europejskimi wartościami. Warto przypomnieć, że Platforma Obywatelska blokowała środki dla Polski w najtrudniejszych momentach, podczas agresji Rosji i pandemii COVID dziewiętnaście, tylko dlatego, że rząd nie chciał zgodzić się na przyjmowanie migrantów, promowanie ideologii gender czy aborcji na życzenie.
Gdy politycy tej partii dziś grzmią o ingerencji obcych sił, to brzmi to jak ironiczny żart. Cała ta sytuacja pokazuje, jak ważna jest suwerenność myślenia i obrona własnych interesów. Nawet jeśli oznacza to, że trzeba czasem rozczarować tych, którzy naiwnie liczą, że Ameryka wszystko załatwi.
Dziękujemy za ponowne obejrzenie kolejnego materiału. Jeśli Ci się podobało, proszę o kciuk w górę. Subskrybuj nasz kanał i kliknij w dzwoneczek, aby śledzić na bieżąco najnowsze informacje. Udostępnij kropka p l, razem tworzymy niesamowitą społeczność. Dzięki za wsparcie.